Cześć, witam was serdecznie. Dzisiejszy film będzie ogólnotematyczny, coś w zasadzie na wzór tych moich aktualizacji. No jak wiecie, ostatnio nie nagrywam zbyt dużo filmów, więc żeby coś tam wrzucić, żeby się coś działo na kanale, stwierdziłem, że nagramy dzisiaj filmik taki ogólny. Więc zaczynamy od tego, co się dzieje aktualnie u mnie w akwarium. A dzieją się niekoniecznie dobre tutaj rzeczy. Nie mówię, że złe, ale niekoniecznie dobre. No bo tak, zacznę może od tego, że wypisała się roślinka z tego korzenia tutaj. Co też nie do końca, słuchajcie, wyszło temu akwarium na złe. No bo ja tutaj z tą rośliną nie mogłem się rozstać, a było na tym korzeniu mikrozorium. A teraz dzięki temu, że tego mikrozorium tutaj nie ma, wpływ wody do komina jest bardziej ułatwiony i ta woda swobodniej sobie tam wpływa, przez co poprawiła się filtracja. No i słuchajcie, też tutaj mnie wzięło na przemyślenia odnośnie tego FX-a. O, może tutaj pójdziemy w stronę tego FX-a, bo słuchajcie, miałem takie pytanie, bardziej może stwierdzenie. Nie wiem, co ludzie widzą w tym FX-ie, ale jest to dla mnie przereklamowany filtr i w zasadzie, bo słabym przebiegu i tak dalej, i tak dalej. Generalnie kiepski filtr. No i kto to mi napisał? Napisał mi to gościu od YouTube'a o niku Zabawy. No i tak, co ja bym miał na ten temat powiedzieć? Jeśli chciałbym komuś doradzić lub no, cokolwiek powiedzieć osobie, która jest zainteresowana kupnem na przykład właśnie FX-a 6. Czy to jest dobry filtr, czy to jest kiepski, co ludzie widzą w tym filtrze takiego, że go kupują? No może ja powiem, co ja widzę w tym filtrze. Otóż moim zdaniem, według wszelkich informacji już znanych nam na temat tego filtra, różnych opinii, mimo to, że ten filtr moim zdaniem nie nadaje się jako filtr na przykład jeden, który obsłużyłby 1000 litrów akwarium, tak jak jest w opisie tego filtra, że on się nadaje do akwariów o pojemności 1000 litrów. Nie, moim zdaniem jest to za słaby filtr do takiego zbiornika i na pewno nie jest to stricte biologiczny czy tak uniwersalny filtr. On, jeśli chodzi o mnie, o moje odczucia, jest to bardzo dobry filtr mechaniczny. Ja dla przykładu mam w tym filtrze tylko i wyłącznie gąbki i to mi się sprawdza. Te gąbki, słuchajcie, fajnie pracują jako filtr mechaniczny, a jak wiemy, z czasem, gdy się zabrudzą, pracują również jako filtr biologiczny, rzecz jasna, no bo w tym materiale, jakim jest gąbka, świetnie gromadzą się i rozwijają bakterie nitryfikacyjne. A co jeśli chodzi o przepływ? Wielu mówi, że on po prostu puszcza wodę bokiem i tyle. No nie jest tak do końca, że on tą wodę sobie puszcza bokiem. Ja w tym filtrze, słuchajcie, nie siedziałem w środku i nie widziałem. No i raz też była taka sytuacja, że ja powiedziałem, że będę czyścił filtr, ale pokazałem również jego przepływ aktualnie, jak wygląda. No i się okazało, że całkiem nieźle pracuje. No i ktoś też mi zadał takie pytanie, to po co ty go czyściłeś? Jak się potem okazało, on był mocno zabity, a mimo to świetnie pracował, czyli faktycznie puszczał wodę bokiem. No i co z tego, że on tak robił? To tylko świadczy o tym, i tu powiem znowu, moim zdaniem tylko o tym, że jest to właśnie dobry filtr, bo jeżeli nawet zabrudzi się mocno, jego przepływ nie spada, woda jest dalej mieszana, natleniana, wszystko pracuje jak należy i pod tym kątem jest to moim zdaniem dobre rozwiązanie. Więc jest to jego zaleta, a nie wada. A o tym, że ten filtr dobrze filtruje i dobrze pracuje, świadczy to, że jak go raz na jakiś czas otworzę, to jest fest zabity, czyli działa, działa. Ale nie jest to taki filtr na pewno, który by obsłużył bez problemu zbiornik 1000 litrów. No może w zależności od obsady jeszcze, co nie? Co tam będzie w tym akwarium się znajdować. No i filtr mamy omówiony, ale mimo to, że ten filtr jest taki dobry i w zasadzie nie mogę powiedzieć złego słowa na jego temat, no to myślę nad jego usunięciem z akwarium. No ale to już mówiłem wiele razy. I powód jest taki, że w 100% wystarczy mi do tego zbiornika sam sump, aby filtracja była wystarczająca. Wystarczy sump jako filtr obecnie, jako sump pracuje tutaj zbiornik 240 litrów i on nie jest w 100% wykorzystany. Tutaj można jeszcze bardziej wykorzystać jego powierzchnię, a do filtracji, napędzania tego filtra jest używana pompa o mocy 50 W, więc tyle samo co ciągnie w tym momencie dodatkowo jeszcze FX. A on jest tutaj, uważam, że no może nie tyle, że niepotrzebny, ale to akwarium by sobie poradziło bez tego filtra. A już to sprawdziłem, bo przez przypadek go odłączyłem i nie zauważyłem, żeby się coś tutaj złego działo, a podłączyłem go tylko i wyłącznie po to, żeby mieć aktywną biologię, bo chciałem go użyć w innym zbiorniku. Co tam dalej jeszcze z tym akwarium? No, woda w moim akwarium od momentu, gdy zauważyłem, znaczy może inaczej, od momentu, gdy popełniłem dwa błędy i podmieniłem zbyt dużą ilość wody jednorazowo, stwierdziłem, no i też dodatkowo zadziało się wtedy kilka różnych innych złych rzeczy w tym akwarium, że popadały mi rośliny, w związku z tym nie było co nawozić, bo wcześniej stosowałem nawozy. <clears throat> Stwierdziłem też wtedy, że skoro tak, no to ja nie będę nawoził tego akwarium, bo dużo roślin mi padło, więc nie mam co nawozić, to musi się samo odbudować. Przestałem nawozić, to raz, i zmniejszyłem ilość podmian. Czyli nie podmieniam tak często wody, bo chciałem pozwolić temu akwarium się odbudować, żeby ta biologia zaczęła tutaj żyć. No i słuchajcie, nie mówię, że w ogóle tej wody nie podmieniam, bo raz na 2-3 tygodnie podmienię niewiele, ale to przy okazji sprzątania akwarium. No i pomału roślinność odbudowuje się. Ja też tutaj nie mam nie wiadomo jak dużo tych gatunków roślin i nie mam też zbyt wymagających tych, no praktycznie same kryptokoryny i anubiasy. No i w tym momencie to akwarium przystosowało się tak, że nie wymaga nawożenia. Te rośliny radzą sobie i w tym momencie no tak naprawdę raz, że nie podmieniam tej wody dużo, dwa, że nie nawożę, to to akwarium właśnie zyskało w tym momencie to, że ono jest tak jakby samo wystarczalne. Jeszcze jakbym zszedł z tego FX-a, no to wtedy już byłoby bez kłopotu. Oczywiście kosztem tego wszystkiego jest to, że no nie mogę tutaj zaszalać z roślinnością jakąś taką bardziej wybujałą, w sensie różnych innych dziwnych gatunków, bo światło też zmniejszyłem. Ale to wszystko sprzyja rybom, no bo stabilne są warunki. Ja ich tutaj, tej wody nie muszę tam kombinować, podmieniać, powiedzmy, jeszcze jak to niektórzy robią, że używają wody RO tylko i wyłącznie po to, żeby tam zaspokoić swoje jakieś ambicje i jakieś po prostu no, sumienie, że nie wiem, robią coś super dla swoich ryb. No moim zdaniem coś super dla naszych ryb to jest stabilność naszych parametrów. I to już kiedyś mówiłem i powtórzę raz jeszcze, że moim zdaniem najlepsze dla akwarium jest to, że nawet jeśli mamy wodę, może nie w 100% idealną dla danego gatunku ryb, no to jeśli ją używamy i stosujemy ją od dłuższego czasu, to jest to lepsze niż jak na przykład kombinowanie z parametrami i naginanie ich na siłę, aby uzyskać odpowiednie pH, twardość i tak dalej, i tak dalej. No muszę Wam powiedzieć, że w tej wodzie, w tym momencie mi w ogóle na tym nie zależy, bo raz, że nie mam na to czasu, ani też chęci, ani też par jakichś tam rozrodczych, bo większość tych moich ryb to są samce, no to nie mnożą się tutaj ryby, ale swego czasu się mnożyły, no i I da się to osiągnąć również w takiej wodzie troszkę twardszej. Ale nie o to mnie tutaj w tym akwarium chodzi. Chodzi mi o to, aby ryby prezentowały się jak najlepiej w roślinności i tak dalej. I sobie żyły bez moich kombinacji codziennych czy tam cotygodniowych, żeby tutaj na siłę im te parametry naginać i wystarczy powiedzmy jakieś jedno zaniedbanie lub niedopatrzenie i wszystko idzie w złą stronę. A tak po prostu samo sobie funkcjonuje. No i przykładem jest to moje akwarium, które funkcjonuje z różnym skutkiem, no bo tutaj różne rzeczy już się działy i złe, i dobre, i było ładniejsze to akwarium, i więcej roślin, i mniej, ale ono funkcjonuje cały czas bez większej mojej ingerencji. No jeżeli mi by zależało na tym, żeby to akwarium było jeszcze piękniejsze, aby roślin było więcej, różnych, oczywiście da się to osiągnąć, tylko do tego dochodzi dodatkowy czas, do tego dochodzą dodatkowe koszty i oczywiście, że chcemy to utrzymać przez dłuższą chwilę, rok, dwa, taki wypas powiedzmy sobie, no to wiadomo, z czym to się wiąże, nie? Nie każdy się na coś takiego pisze. I ja doceniam tych, którzy mają chęci na to. O, zobaczcie, co się dzieje, jak na przykład zadziała karmik. Ustawiony na wakacje właśnie. Jak widać, ryby reagują żwawo i to się sprawdza. I też warto mieć taki karmniczek, mimo tego, że jesteśmy w domu, no to ja tutaj podaję taki pokarm, który no nie zawsze mam czas podać, nie? A daję na przykład, można sobie wrzucić pokarmy roślinne i skarmiać ryby, dajmy na to mrożonkami, artemią, wodzieniem, czym tam sobie chcemy, czego nie podamy przez karmik, a tutaj sobie, czy jesteśmy na działce, czy jedziemy na wycieczkę, czy coś, cały czas ryby mają żarcie zapewnione. Okej, no tak jak mówiłem, taki ogólny film. Sam nie wiedziałem, w którą stronę on pójdzie. Poszło tak w tą stronę, jak poszło. Następny film, nie wiem kiedy będzie, ale miejmy nadzieję, że się pojawi. A tymczasem dziękuję Wam i trzymajcie się. Cześć.